Ten gościu chyba się zabił czy coś, bo ja nie wiem, widzowie, patrzcie. Chyba za dużo alkoholu wypił.
Ale przynajmniej nie pił na pusty żołądek.
Znaczy pani. Ja tu widzowie, tu jest dziura i ja do niej. A ja wypiłem. To tak naprawdę trampolina, chodźcie zobaczyć. Chodź ziemno. Berlin. Fajne auto Berlin. To nie, widzowie? To jest...
No widzowie, tutaj nie idą na drobne, nie rozmieniają się na drobne. Wow.
Ale patrz, tata, Saturn już jest... W Saturnie już jest 19. Jest 18.
Wow.
Jest 17. Tato, gdzie jest Warszawa?
Widzowie, wzięliśmy drona. Chcieliśmy sięgnąć tam hen, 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 hen. Na samą górę i co się okazało?
Okazało się, że nie mogliśmy, że on tracił zasięg nawet jak lipa, bo wtedy był już wyżej niż połowa.
Tak, był trochę wyżej niż połowa i stracił zasięg i niestety nie szło lecieć wyżej. A był już na wysokości ponad 120 metrów, bo już alerty się włączyły, mówiące, że no, robię to na własną odpowiedzialność i że mogę łamać przepisy. Natomiast przepisy mówią, że mogę lecieć wyżej niż 120 metrów, ale jeśli jestem w odległości poziomej mniejszej niż 50 metrów od wyższego obiektu, to mogę wylecieć 30 metrów nad ten wyższy obiekt. No i nie dałem rady.
I złamałeś przepis?
Nie złamałem.
Jak widzieliście, widzowie, tam byliśmy. Idziemy pozwiedzać kolejne rzeczy w Berlinie. Krokodyle. Krokodyle go klapią, co nie? Chyba, że nie.
Pani, co pani tak wylewa z tego wiadra?
Widzowie.
Gili, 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 gili.
Dać.
No patrzcie widzowie, co tutaj mamy. Check it out. Kraków, Poland. Katedra. Ale przypał widzowie. Weszliśmy na mszę niemiecką. Musieliśmy zaczekać, aż się skończy, bo żeśmy chcieli zobaczyć katedrę berlińską. Żeśmy się musieli modlić po niemiecku, a nie do końca znałem słowa.
Ale jest tu całkiem ładnie. Idziemy zwiedzać.
A niestety widzowie, patrz, co mogę powiedzieć. Tam było napisane, że jak wyjdziesz, to już nie możesz zejść.
Tak, bo to jest jednokierunkowa droga. Idziemy w górę. Jeszcze 228 schodów. Ale ciężkie.
Ciężko, widzowie. Ja się zmęczyłam nawet jak nie doszłam aż do pierwszego piętra. To naprawdę męczące. Jeszcze 181 schodów. Ty, łatwo. Ile schodów?
Jesteśmy tu.
132 schody. Ej, chyba kiedyś była taka dziury. Ja cię kręcę! Widzowie, na szczęście. 101 schodów już mamy. O! W końcu jakieś takie pomieszczenie. Nie, ciekawe. Kolejna wskazówka.
O, widzowie, tu chyba dawno nikt nie odkurzał.
Kolejna wskazówka. Gdzie będzie? O, tata! Tata! Uważaj! Uważaj! Ciekawe, gdzie będzie kolejna wskazówka. Widzowie. Widzowie, już nie ma wskazówek. Jestem mega zdziwiony. Gdzie my doszliśmy? Gdzie my jesteśmy, widzowie?
O, wow.
Widzowie! Żeby nie spadli.
I wieża. O, a tutaj paletkę ma jakąś, widzisz?
No,
O!
Dobra, widzowie, jesteśmy w knajpie. Tata mi tam zamawia jedzenie.
Widzowie, przyszliśmy na prawdziwy turecki, berliński kebab. Tak?
Tak.
Mamy ayran. Prawdziwy.
A mieliśmy mieć fantę, tylko pan nie zrozumiał.
Tak, to mamy. Moje wygląda tak.
Bo ja sobie wymieniłem z Coca-Colą, bo ja jeszcze Coca-Coli nie mogę za bardzo pić.
I też pyszności.
Ale polecam, bo to smakuje
O, dobre. No dobra, to zaczynamy jeść. Jak, smaczne?
10 na 10.
10 na 10. O, no. No moje jest niesamowite. Kuba ma apetyt. Zjadł już prawie całe to.
Dobra, widzowie, zaczyna się robić trochę groźnie. No bo właśnie, zaczyna się robić burza. A lipa, bo nie wiem, znaczy wiem, gdzie jest auto, tylko jest trochę daleko od nas.